Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was w końcu w słoneczny dzień, który nawiązuje do pory roku, który mamy, czyli do lata. Lecimy dzisiaj z kolejnymi recenzjami rowerów i dzisiaj troszeczkę zmieniamy klimaty. Dawno nie było takiego dość klasycznego, rekreacyjnego roweru górskiego, jakim jest Kross Hexagon, o który często pytacie. Więc dzisiaj taki rower bierzemy pod lupę i zajmiemy się Krossem Hexagon 8 na kołach 29 cali. Jeśli chodzi o modele Kross Hexagon, to kiedyś sprawa była prosta, czyli Kross nie ukrywał, że heksagony są modelami o takim bardziej rekreacyjnym charakterze w porównaniu z modelami Level, które są takimi bardziej sportowymi rowerami górskimi, natomiast obecnie wszystko się troszeczkę namieszało, głównie ze względu na to, że te kolekcje rowerów troszeczkę na siebie nachodzą. Zwróćcie uwagę, Kross Hexagon 8.0, który tutaj widzicie, kosztuje 2999 zł, czyli jest droższy od podstawowych modeli Level i też troszeczkę wykracza poza te rowery osprzętowo. Jednak dalej pozostaje w pełni heksagonem, czyli rowerem o troszeczkę bardziej rekreacyjnej geometrii i troszeczkę bardziej rekreacyjnym charakterze od modeli Level, aczkolwiek nie będzie to przeszkadzało pod warunkiem, że naprawdę nie mamy ochoty na jakieś szaleństwa i bardzo agresywną jazdę w terenie. Najważniejsze cechy Hexagona 8.0 to oczywiście aluminiowa rama, o tak jak mówiłem, troszeczkę bardziej wyprostowanej pozycji za kierownicą i pełni elementów, które pozwalają nam na rekreacyjne wykorzystanie tego roweru i tak naprawdę pójście z nim w stronę takiego roweru troszeczkę bardziej turystycznego, wręcz trekkingowego do jazdy w terenie. Czyli mamy tutaj oczywiście mocowanie do bagażnika, mocowanie do błotników, mamy duże koła 29 cali, ale cała konstrukcja tego roweru sprawia, że nie będzie on problematyczny, jeżeli chcemy nim też na przykład dojeżdżać na co dzień i łatwo z niego zrobić taki rower na przykład z bagażnikiem na dojazdy po drogach gorszej jakości. On po prostu będzie miał troszeczkę większe możliwości terenowe niż modele Evado, czyli modele crossowe, natomiast jeżeli chodzi właśnie o geometrię, będzie troszeczkę odstawał od modeli typowo sportowych, czyli właśnie Level. Jeśli chodzi o osprzęt, mamy tutaj układ 3x9 z korbą SR Suntour XCM, tylną przerzutką Shimano Deore oraz przednią przerzutką Shimano Altus, czyli jest tutaj taki lekki ulep, to dość charakterystyczne, zwłaszcza dla modeli Hexagon. Dodatkowo mamy hamulce hydrauliczne, są to hamulce już Shimano i tak naprawdę ich największym plusem są już te dość minimalistyczne i moim zdaniem fajnie działające klamki hamulcowe, które naprawdę dobrze się już obsługuje jednym palcem, a to naprawdę ważne w przypadku roweru, który ma też służyć do jazdy w terenie, aby można było komfortowo i efektywnie hamować przy użyciu jednego palca i w ogóle jest to taka rzecz, do której Was gorąco zachęcam, żeby się przekonywać do tego typu techniki hamowania, czyli klamki hamulcowe w hamulcach hydraulicznych obsługujemy jednym palcem. Manetki Shimano Altus, tutaj też oczywiście nie ma mowy o wyższej grupie. Tak naprawdę ten rower jest oparty w dużej mierze o Altusie z troszeczkę nadreprezentatywną tylną przerzutką, ale to taka klasyczna taktyka producentów rowerów, że właśnie tylna przerzutka ma przyciągać uwagę, jest ona troszeczkę wyższej klasy.
Nie mamy w tym modelu rzecz jasna sztywnych osi, to naprawdę nie jest element, który w heksagonie byłby czymś oczywistym, jednak tutaj ten rekreacyjny charakter i to, że jest to dość podstawowa rama, się przejawia. Natomiast widelec jest zaskakująco ciekawy. Jest to oczywiście dość prosty model od SR Suntour, ale mamy już tutaj blokadę skoku obsługiwaną z manetki na kierownicy i co więcej mamy tutaj sprężynę powietrzną, co w przypadku roweru za niespełna 3000 zł wcale nie jest w dzisiejszych czasach stety czy niestety oczywiste. Co ciekawe, widelec ten oferuje nam też już regulację tłumienia powrotu, więc naprawdę całkiem przyzwoite parametry jak na podstawowy widelec w rowerze za mniej niż 3000 zł. Oczywiście to jest cena katalogowa, czyli pewnie w praktyce będzie można te rowery wyrwać troszeczkę taniej. Koła bardzo podstawowe, mamy tutaj obręcze obrędowane przez Krossa, no i opony Mitas o takim tradycyjnie klasycznym bieżniku do jazdy w terenie. Ja bym oczywiście polecał w tego typu rowerach zawsze dostosować opony do tego, jak my chcemy tego typu rower wykorzystywać, bo naprawdę można tutaj znaleźć opony, które będą dużo szybsze, lżejsze i niewielkim kosztem zmienimy charakterystykę tego roweru w tą stronę, w którą chcemy, czyli on będzie albo szybszy i mniej problematyczny na asfalcie i na szutrze, albo będzie miał lepsze właściwości do jazdy w troszeczkę trudniejszym, bardziej sypkim terenie i w takiej troszeczkę bardziej wymagającej nawierzchni. Tradycyjnie na koniec kilka słów o rozmiarze i plusach, minusach tego roweru. Zacznijmy od rozmiaru. To jest MK i ona jest duża. Biorąc pod uwagę, że jest to rower na kołach 29 cali, co też mu dodaje troszeczkę wymiarów. Ja mam 1,78 m wzrostu i ten rower dla mnie jest dobry, a wręcz bym powiedział, że jest wręcz duży. I to jest bardzo specyficzne, ponieważ w przypadku modeli Level nawet mam wrażenie, że tamte rowery są minimalnie mniejsze, więc weźcie to pod uwagę, do 1,80 m nie polecałbym wam rozmiaru większego niż M. L-ka będzie po prostu w tym rowerze dla was zbyt duża, zbyt długa i nie pozwoli na zajęcie tak optymalnej pozycji za kierownicą. Na koniec oczywiście plusy i minusy w przypadku tego roweru. Jeżeli chodzi o plusy, prostota konstrukcji w takim pozytywnym sensie, czyli mamy tutaj zewnętrzne prowadzenie kluczowych przewodów, czyli tutaj pod górną rurą są poprowadzone przewody, więc troszeczkę nam to ułatwia serwis. Mamy nie najgorsze hamulce w tej klasie, to jest naprawdę coś, co jest w porządku, że nie ma tu jakiegoś dziwnego modelu Tektro i hamulce naprawdę działają efektywnie. Jeżeli chodzi o plusy, też amortyzator, bo mimo wszystko komora, sprężyna powietrzna przy tej cenie i do tego jeszcze blokada obsługiwana z manetki, to elementy, które wcale nie są oczywiste, a naprawdę pozwalają dostosować twardość tego widelca naprawdę do wagi konkretnego użytkownika. Jeżeli chodzi o minusy, to co tak naprawdę zawsze w tego typu rowerach, czyli to jest rower, który trzeba dobrze przemyśleć, ponieważ nie jest rowerem, który gwarantuje nam sportowe osiągi w terenie i na pewno jeżeli szukamy typowo górskich wrażeń i jazdy w bardzo agresywnym, trudnym terenie i agresywnej jazdy, warto poszukać modeli bardziej sportowych. A z drugiej strony, jeżeli chcemy stricte jeździć po ścieżkach rowerowych i po lekkich, szutrowych drogach, to ja bym szedł w stronę roweru crossowego, takiego jak Kross Evado, bo będzie nam się jeździło lżej, jeszcze wygodniej i po prostu będzie ten rower do takich warunków bardziej dostosowany, więc warto dobrze tego typu rower przemyśleć.